Cześć wszystkim, tutaj Kwaśka, witajcie ponownie na moim kanale i w dzisiejszym odcinku będę Wam pokazywała, co stosuję na co dzień w mojej pielęgnacji kosmetycznej. Myślę, że to Wam się spodoba. Jeżeli tak, to oczywiście zostawiamy łapkę w górę, nie zapominajcie o subskrypcji, jeżeli jesteście tutaj nowi. I co? I zapraszam Was do oglądania. Pierwsza kategoria to będą mgiełki, toniki, płyny micelarne, kremy nawilżające i kremowe henny. Może zacznijmy od tej henny. Pokażę Wam, jaką sobie ostatnio kupiłam. Mówiłam Wam to na poprzednich moich odcinkach, że moja henna to jest z Deli. Ona wygląda o tako. To jest Eyebrow Expert, kremowa henna do brwi i ona wygląda coś takiego. Ona była na przecenie około chyba z 8 była jakoś na 5, coś takiego. I to jest właśnie, widzicie, 3,0 brąz. No i pisze, że sprawdzona niezawodność. No i powiem Wam, że u mnie widać te brwi. Ja je sobie robię tak co 2 tygodnie, nie robię sobie co tydzień, bo miałabym po prostu za ciemne. Ostatnio sobie zrobiłam właśnie tą hennę, tylko że za długo podtrzymałam, co nie? Jakoś tak 15 minut i trochę mi wyszły tak, no trochę za mocno, ale się już przyzwyczaiłam. Trochę mi już, widzicie, się zbladły, także jest spoko. Kolejne to są toniki. I tak, toniki to mam dwa rodzaje, ale na początku pokażę pierwsze. Pierwsza to jest Jeju z Ziai, to jest młoda skóra, taka z kotkiem i z kluczem. To jest tonik do twarzy z nutą mięty, granatu i czarnej porzeczki. No i tam oczyszcza pory, nawilża skórę, czystek i kamelia japońska plus naturalne salicylany. I tutaj jest 99% składników pochodzenia naturalnego. No i po prostu tutaj otwieramy. Mamy tutaj nakrętkę, możemy sobie nawet otworzyć, jak to pachnie. Powiem, że to tak pachnie tak, no tak, fakt, czarna porzeczka i mięta. Bardziej właśnie to pachnie jak taka mięta ogrodowa, a nie jak taka na przykład, co są picia z miętą, tylko właśnie jak taka mięta ogrodowa, co macie na działce, na ogródku, albo tam przy domku, jak w domku mieszkacie. A ja bardzo, właśnie bardzo lubię taką miętę, bo ja w ogóle lubię miętę. Krzysiek na przykład wcale nie lubi mięty i jemu po prostu nie pasują miętowe rzeczy, ale mi tak. Ale na przykład gumę lubi. Drugi tonik będzie to tonik z Soraya Plante. Kupiła mi ją mama w naturze. To jest to roślinna esencja tonizująca, woda neroli i algi wakame. A tamtą właśnie z Ziai to sobie kupiłam w Hebe, ona kosztowała około 15 zł. A właśnie ta kosztowała około 20. I właśnie tutaj też jest 99% składników pochodzenia naturalnego, myślę, że widzicie. No i tutaj też, tutaj jest bez zakrętki, bo ta zakrętka mi jakby gdzieś pofrunęła, nie wiadomo gdzie. No i też się to tak wącha, można sobie oczywiście powąchać, no i też się na twarz spryskuje. To ma, powiem Wam, taki zapach, jakbyście mieli trochę cytryny I trochę jakichś takich kwiatków polnych. No i trochę mięty, coś takiego. <laughs> Tak bardziej ziołowo, a to bardziej pachnie, tak bardziej słodko. Nawet o tutaj mamy kwiaty, więc to powinno kwiatowo i dobrze, że tak jest. Następne są to płyny micelarne. Jedne mam z Miksy, drugie mam z Bielendy i zacznijmy od tego z Miksy. Z Miksy to jest ekspert skóry wrażliwej, tak jak ona się oczywiście nazywa. To jest formuła stworzona pod kontrolą medyczną. Dla mnie to są bardzo fajne kosmetyki, ponieważ właśnie wiadomo, że są sprawdzone i one są takie bardzo łagodne, nie mają wcale zapachu. Na przykład o to, ten płyn micelarny, on na przykład mojej mamie wcale nie pasuje, a mi na przykład pasuje, bo ją na przykład szczepie w oczy, prawda? Ale no nie powinno szczypać w oczy, jak to jest pod kontrolą medyczną. Ale powiem Wam, że to ma taki zapach zwykły, tak jak na przykład wody utlenionej. Delikatny ma może zapach, ale właśnie taki zapach bardziej, tak troszeczkę może kwiatowy, ale tak bardzo, bardzo delikatnie. Tak jak mówię Wam, jak woda utleniona, więc tutaj... Ale to jest bardzo fajne, to jest na skórę zaczerwienioną. Ja ją kupiłam w Lidlu, ona kosztowała około 20 zł, bo nie było innych, a akurat chcieliśmy płyn micelarny. No mamie nie podpasował, mi podpasował, no i to jest wrażliwa i reaktywna skóra twarzy i powiek. No i tu jest pH 5,8, kojąca alantonina. I tutaj mamy z krzyżykiem i to jest delikatnie zmywa makijaż, łagodzi uczucie podrażnienia, formuła przeciw zaczerwienieniom, bez zapachu, testowany alergologicznie, bez alkoholu etylowego. No czyli tak jak właśnie Wam mówiłam, że to jest bardziej na alergię, tak jak ktoś nie może innych, prawda, innych zapachów i tak dalej. I to właśnie się najlepiej sprawdza, bo no wiadomo, mamie nie podpasował, ale to nie znaczy, że Tobie ma też nie podpasować. Kolejny płyn to jest z Bielendy, on na przykład mi bardzo pasuje. Akurat mama go sobie kupiła, bo jej nie pasował tamten z Miksy. No i tak, to jest z taką różową glinką, która właśnie oczyszcza, regeneruje. No i jest do cery suchej i odwodnionej. Tutaj mamy nawet narysowaną taką glinkę, widzicie, bardzo ładna, taka dla kobitek, taka różowa. No i to jest Bielendy i ta glinka się osadza tutaj na spodzie i trzeba po prostu to potrząsnąć i wtedy wszystko się ze sobą miesza i wtedy tego używamy, bo jeśli nie potrząśniemy, to jakby woda się oddzieli od tej glinki, no i nie będzie takie dobre działanie. Ona właśnie też jest taka delikatna, tylko ona już pachnie. O, widzicie, tutaj mi nawet pianka poszła pod korek, jak potrząsnęłam. O, ona pachnie tak słodko trochę, tak bardziej kwiatowo, a tamto to jest z Miksy, to nie. Ono wcale nie pachnie. Odrobinę, może 1% kwiatków. Przejdźmy dalej do kremów nawilżających. Z kremów nawilżających mam jeden taki najlepszy. Chciałam Wam pokazywać takie najlepsze rzeczy. Tutaj mam z Bielendy Professional. Kupiłam go w Olimpie w Lublinie. Tam jest taki sklep z kremami, taki kosmetyczny. No i tam właśnie kupiłam ten krem za, uwaga, 7 dyszek. Trochę drogo, ale no jest ultra nawilżający na bazie ciekłokrystalicznej. No i to jest bardzo fajny krem, on się Nadaje do każdego rodzaju skóry, nawet do szczególnie suchej i odwodnionej. No i ma tam fajne takie składniki, które właśnie ożywiają tą cerę i jest ona bardziej odżywiona na co dzień, bardziej nawilżona i ma dużo niezbędnych tych składników odżywczych. Wygląda tak, możecie sobie zobaczyć. Kolejne coś, to nie jest moje, ale mamy, ale postanowiłam Wam to pokazać. To jest serum do twarzy z roślinnymi komórkami macierzystymi. On wyglądał tak. Widzicie, tutaj jest taki pimpek, co się tak naklika, on <laughs> bardzo fajnie jest. I nie powiem Wam, ile on kosztuje, bo sama nie wiem. Jakby o tako się nabiera i się jak klika, to tak, o, kropelki lecą, o. To pachnie tak trochę jak takie mydło, powiem Wam. Ja zawsze lubiłam się bawić o tym nakrętkiem i tak sobie pykać, o. No i to jest przeznaczenie do rewitalizacji komórek skóry. Teraz przejdziemy do pielęgnacji mycia twarzy. Pierwsza to jest z L'Oréal Paris. Ja za niego zapłaciłam, uwaga, 17 zł. No ale z tego chciałam wypróbować, myślałam, że to chociaż ładnie pachnie, ale powiem Wam, że to wcale nie pachnie. Bo to też jest właśnie dermatologiczne, to nic, takie jak na przykład kleje są, nie? Tak niby nic nie pachną, ale coś czuć. Je oczyszcza, zmiękcza, ekstrakty z róży i jaśminu. No i na twarz. Skóra sucha, wrażliwa. I to jest żel oczyszczający. On jest taki bardzo gładki, jak widzicie, tutaj jest biały. Widzicie, biały. I tutaj jest 150 ml. Kupiłam go w Rossmannie. Teraz przejdziemy do peelingu. Teraz mamy z Perfecty, to jest tak, Warsaw, Tokio, New York. <laughs> To jest peeling glicerynowy, nawilżenie, oczyszczenie 100% naturalne drobinki. Widzicie, pokażę Wam te drobinki. Pachnie bardzo ładnie, takie liście, tak jakby takie liście egzotyczne i takie kwiatki. Naprawdę cudownie pachnie, tak jakbyście sobie to nałożyli, to tak można wąchać i się tak czuć jak na jakichś plażach, jak są te sławne osoby na tych plażach, tak właśnie pachnie. Widzicie? To jest właśnie o taki i to ma takie granulki. I to właśnie ten piasek, te granulki mają właśnie oczyszczać twarz. Tu mamy właśnie taką twarz, taką bardzo miękką i elastyczną. Dobrze, kolejny peeling. Będzie to peeling z Perfecty, tak samo Warsaw, Tokio, New York. I to jest jarmuż i zielony jęczmień. Tutaj jest co innego, tu jest peeling gruboziarnisty, a tamten był drobnoziarnisty. Zobaczcie na etykietkę. Tutaj jest usuwa nadmiar sebum, nawilża pory i cera normalna i mieszana. On pachnie tak bardzo też egzotycznie, właśnie bardzo podobnie jak to. Naprawdę bardzo ładnie. One obydwa są z Hebe albo z Rossmanna, naprawdę możecie je tam złapać i są bardzo fajne. Ono z drugiej strony jest o takie, może tutaj nie widać, że jest gruboziarnisty, ale właśnie ten gruboziarnisty się kryje pod tym kremem. Właśnie i go tak niezbyt widać, bo też ten peeling gruboziarnisty, te kuleczki są po prostu białe. Czuć, że tutaj jest po prostu dużo tych granulek. Kolejny peeling. To peeling z Sorai. Kupiłam go akurat w Naturze i on kosztował około 20 zł, tak jak właśnie i tamte peelingi. Tutaj pisze, że jest moc moringi, mania oczyszczania i że skóra normalna i mieszana. Peeling potrójnie złuszczający, złuszcza naskórek, oczyszcza pory, nawilża, czyli 3 w jednym.
I ma jeszcze łupiny orzecha. On jest taki biały, znaczy biało-szary i on jest faktycznie gruboziarnisty i wygląda naprawdę jak piasek. Popatrzcie sobie. Strasznie wygląda jak piasek. Po prostu jak piasek. Też ma właśnie takie grube drobiny, to jest właśnie peeling gruboziarnisty i naprawdę gruboziarnisty, jak macie problem z trądzikiem, to po prostu szybciej dojdziecie do zdrowia po tym trądziku i na przykład szybciej Wam się on zwalczy, bo gruboziarniste peelingi bardziej docierają do skóry, bardziej oczyszczają te pory od zewnątrz i dlatego potem jest taka gładsza skóra i jest taka zdrowsza i bardziej oddycha, bo te pory nie są już zapchane, tylko są odetkane. A te peelingi drobnoziarniste są takie bardziej na takie złuszczenie naskórka, na przykład robienie go 2-3 razy na tydzień, tak jak ten gruboziarnisty, tylko właśnie jak się nie ma takiego dużego problemu z trądzikiem. Ja już tak nie mam zbytnio dużego, ale mam dużo tych zaskórników i dlatego korzystam i z tego drobnoziarnistego, i z tego gruboziarnistego. Ale jeżeli mam już dużo tego naskórka zebranego, czuję, że mam, na przykład dotknijcie sobie nosa dziewczyny i zobaczcie, że na przykład macie dużo tego naskórka albo dużo w ogóle czujecie takie napełnienie i dużo tych zaskórników, to możecie sobie właśnie kupić ten gruboziarnisty i trochę nałożyć sobie na rękę, polać ciepłą wodą twarz i po prostu wmasować i potem masować to w skórę okrężnymi ruchami, tak jak i ten drobnoziarnisty. Kolejna rzecz to jest tym razem maska. Pokażę Wam. Tu jest maska czarna Peel Off. Ona jest Selfie Projekt. Na pewno go kojarzycie. Ona nadaje się do wyciągania ze skórników, do odblokowywania porów i perfekcyjnie wygładza. Tutaj jest węgiel bioaktywny z ekstraktem z lukrecji. I tu jest skóra młoda z niedoskonałościami. Ten Selfie Projekt cechuje się tym, że ma po prostu takiej głównie dla młodej cery różne takie specyfiki, które właśnie czy to maska, czy to peelingi. Peelingi też kiedyś stosowałam, że o zapachu kaktusa, o zapachu brzoskwini pamiętam, no i wiele, wiele innych. A tu jest akurat taka maska, chętnie Wam ją pokażę. Widzicie, ona jest normalnie czarna, bo ją się wyciska, o, widzicie? I ona jest taka strasznie gęsta. Ją się tak nakłada na twarz, a potem się zrywa. Zostawia się tam na 20 minut, na 30, w zależności ile tego wszystko weźmiecie. No i potem się to wszystko zrywa, a pozostałości właśnie wacikiem z płynem micelarnym zmywamy. Kolejna maska to jest z Ziai, ona jest tym razem duża. To jest Ziaja Pro, jest maska regenerująca i ma taki program przeciwzmarszczkowy. No oczywiście, że ma, ale tutaj właśnie chodzi o to, że ona właśnie nawilża głęboko I pozostawia właśnie twarz taką bardziej nawilżoną, odmłodzoną, no i przede wszystkim odżywioną. Tutaj trzeba pozostawić na około 10-15 minut, a następnie zmyć. Ja najbardziej właśnie ją zmywam, że sobie zamaczam gąbkę do mycia, maczam sobie wodą i po prostu zmywam sobie tak po częściach, tak jakbym myła twarz, tylko trzeba to po prostu zbierać nie tą szorstką, prawda, częścią gąbki, tylko tą wiadomo, tą delikatną, bo mamy twarz bardzo delikatną. I tak zmywamy, zmywamy, no i aż żebyśmy nie czuli, że ona nam pozostaje, bo ona ma konsystencję bardzo śliską i ciężko ją właśnie zmyć o tako samymi rękami i wodą. Ona się bardzo zmywa ciężko, dlatego trzeba czymś mocniejszym, tak jak na przykład gąbką, żeby to coś szorstsze było, żeby to po prostu bardziej zeszło, niż mamy śliskie dłonie i tą śliską maską zbieramy. Ona wygląda tak, ona ma konsystencję, już Wam pokazuję. Wzięłam sobie troszeczkę, załóżmy, że sobie wezmę tutaj na dłoń i Wam pokażę, jak to wygląda. No to wygląda głównie tak, tutaj trzeba rozsmarować. Jak widzicie, ona jest strasznie tłusta, nie wiem, czy tak widać, ale po prostu jest strasznie tłusta i nawet nie chce mi się, nie chce mi się zedrzeć, bo to tak pozostaje po sobie ślad, dlatego najbardziej to zmywać gąbką, a nie po prostu ręką z wodą. Teraz przechodzimy do pielęgnacji włosów. Pierwsze, od czego zacznę, to nie jest moje, tylko mojej mamy, które ona używa. I ona ma właśnie tak, no po prostu mało włosów, mniej niż ja. I to jest właśnie taka wcierka na porost włosów. Ona jest z jantara, z bursztynem, odżywka wcierka z wyciągiem z bursztynu, tak jak Wam mówiłam, do skóry głowy i włosów. No i to jest 100% pochodzenia naturalnego, więc ona jest bardzo fajna. Mamie się po prostu dobrze sprawuje. Pachnie tak, jakbyście byli u fryzjera, tak profesjonalnie. No widzicie, na chusteczce wcale tego nie widać. Myślałam, że będzie brązowe jak z bursztynem. Po prostu mama się bardzo z tego cieszy. No i też Wam polecam z głębi serca, że to jest po prostu taka wcierka do włosów, którą wcieramy, wcieramy. I to niby ma pomóc w poroście włosów. I to kosztowało około też 20 zł. I to kupiłam w Rossmannie. Kolejne odżywki do włosów, tylko to są na psikanie do włosów. Z psikaniem do włosów mam z Isany. Kupiłam ją w Rossmannie około 2 miesiące temu, więc dawno. No i ona się fajnie sprawdza, tutaj jest i migdał, i brzoskwinia i ona tak bardziej właśnie, bardzo właśnie tak słodko pachnie. Ma nawet taką złotą tutaj taką nakrętkę, taką z cekinami. I ona właśnie pachnie takim migdałem i brzoskwinią, taką słodzoną, więc bardzo fajnie. I to ma za zadanie nawilżyć nam dobrze włosy, żeby były w dobrej kondycji. I ona jest bez mikroplastiku, więc jest bardzo dobra, nie ma żadnych szkodliwych substancji. No i jest dosyć tania, bo kosztowała około 8 czy 5 zł. Kolejna odżywka jest to z Repair Sleek Line Shine. Kupiłam ją w Olimpie w Lublinie, w takim sklepie fryzjerskim. Wtedy byłam z Krzyśkiem i poprosiłam panią, żeby mi dała jakąś odżywkę na wzmocnienie włosów i żeby się fajniej też rozczesywały, bo mojej mamie się ciężko rozczesują włosy po umyciu. Jej się po prostu bardzo plątają, dlatego chciałaby po prostu jakąś taką inną odżywkę sobie kupić, ale tej troszeczkę ciężko dała, bo mi tylko dała dobrze, a po prostu mama jest tak niezbyt zadowolona, bo i tak się ciężko rozczesują te włosy. I pani nam zaproponowała, że może z bawełną i to jest niby z bawełną, ma takie działalności rozczesowujące i też nawilża i dobrze wzmacnia i witaminizuje włosy. Kolejna to jest taka wcierka do włosów, znaczy tak jakby nie do głowy, tylko do włosów, po prostu taki olejek, który sobie wcieramy na końcówki włosów. I to jest Steel On Ice Cream Crystal Beauty, taka konsystencja takiego jakby żelu. No i to też ładnie pachnie, tak bardzo słodko, naprawdę bardzo słodko. I też chyba go kupiłam w tym fryzjerskim sklepie i on chyba kosztował może około 20 parę złotych albo przed 20. Ale właśnie też jest bardzo fajny, ja go często stosuję. Na przykład jak chcemy sobie podkręcić włosy, to jakby sobie tym biorę żelem i potem o tak obiorę i te włosy są po prostu bardziej stają i są takie bardziej fajne, dają objętość i są takie bardziej fajne podkręcone. Kolejny zestaw. <laughs> Kolejny zestaw to jest z Hair Protox. Tutaj mam szampon, a tutaj mam odżywkę do włosów. I właśnie też w sprayu. Szampon to jest właśnie z keratyną, z kolagenem, hialuronanem i jest hialuronowa acid. Nie wiem, co to znaczy. Z kwasem hialuronowym. Czytałam w internecie właśnie, jak byliśmy w tej naturze, bo to ona jest z natury i ona kosztowała 20 zł i właśnie szukaliśmy w internecie właśnie jakie szampony są najlepsze i wyskoczyło mi właśnie w rankingu, że o te są dobre. Właśnie fajnie nawilżają, wzmacniają włosy i właśnie dają to rozczesywanie tym włosom. I jeśli macie z tym problem, to możecie zajrzeć właśnie na sklep internetowy albo właśnie do sklepów stacjonarnych i poszukać właśnie o tego cudeńka. Kolejna właśnie to jest z Hair Protox tak samo, tylko że to jest właśnie do nawilżenia włosów i możecie nawet rozpoznać tą firmę, widzicie, po takich bąbelkach i tutaj po takich bąbelkach, że KJMN, nawet nie wiem co to. I to jest Hair Bomb, że po prostu daje taką objętość fajną i to właśnie też bardzo ładnie pachnie, tak samo jak tamten szampon. Też bardzo ładnie, ja nie umiem opisać tego zapachu, ale tak bardzo cukierkowo. Jeśli lubicie takie słodkie zapachy, no to zapraszam. Możecie sobie kupić w Naturze, w Olimpie, w Lublinie, albo też u siebie w innych miastach, jeśli macie właśnie drogerię Naturę. I on jest właśnie najlepszy z jednych, nawet tutaj piszę, jest właśnie z Kylos Cosmetics od 1978 roku. I właśnie obydwoje kosztowały tak jakoś przed 20, tak mi się wydaje. I obydwa były z natury.
Dobrze, ostatnia już pielęgnacja włosów i jest to maska Sleek Line Repair. Właśnie jest to z tego samego, co ta odżywka w sprayu. I to jest maska z silikonowymi proteinami, profesjonalna ochrona i świecenie. Oczywiście tutaj nam daje, że po prostu te włosy nam lśnią, są one takie bardziej objętościowe i głównie dają nam proteiny, czyli witaminy, białko, a białko włosom jest bardzo potrzebne. Tak naprawdę nie wiem, ile kosztowało, bo mieliśmy to zamówione. To pachnie jak taka guma balonowa. Guma balonowa i takie trochę chemiczne cukierki. Powiem Wam, że ona jest bardzo fajna, ona jest z takim otworem, tutaj trzeba otworzyć. O! I wtedy zobaczycie, że jest taka ciekła maska w środku. Po umyciu włosów, jak umyjemy włosy, potem spłuczemy troszeczkę, ale nie do końca. No i nabieramy właśnie troszeczkę tej maski i tak po włosach suniemy od głowy, tylko nie tam bardziej do głowy, tylko na włosy, na włosy i tak suniemy aż po końcówki i tak o zawijamy po końcówki i o taką możemy troszeczkę porobić. W międzyczasie możemy się umyć, bo zostawiamy ją na około 20 minut czy 15. No oczywiście może też być na 5, ale jeśli zostawimy na dłużej, to da nam to większą ochronę i większą dbałość. Bardziej zadziała. Ją też z jedwabiem, więc też właśnie będzie potem Wam się lepiej rozczesywało, tylko pamiętajcie potem, po tych około 20 minutach czy 15, zmyć tą maskę dokładnie, ładnie ją wypłukać, żeby na włosach nic nie było, żeby wszystko było spłukane, żeby Wam żadnego łupieżu przez to nie powstało i żeby po prostu pozostałości nie zostały na głowie, co nam niepotrzebne. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Myślę, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawiamy łapkę w górę. Ci, którzy mnie nie subskrybują, to oczywiście zachęcam. Do zobaczenia w następną niedzielę o godzinie 18:00, jak mniemam. Pa!